Na przestrzeni ponad 10 lat, w których mieliśmy okazję oglądać CS:GO, wydarzyło się sporo akcji, które wydawały się być niemożliwe. Niektóre z nich to czysty skill.
Taking their sweet time, hoping to catch somebody peek on Envy's side. And well, that's what happens when you go around the corner. Happy with Huandig. Oh, and another one! Oh, and a third!
A o niektórych z nich lepiej nie rozmawiać.
Phenomenally for their side. Slasher.
Can't believe what I'm witnessing right here.
Oh, Kelly!
Wow. Get out of here.
Kelly!
Get out of here.
Can you believe it? To secure the final kill.
Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo rzadko mieliśmy tak naprawdę sytuację, w której moglibyśmy śmiało powiedzieć, że ktoś oszukiwał i są na to dowody. Dzisiaj jednak pokażę wam coś, co w mojej opinii uważam jako dowód obciążający drużynę o nazwie Akuma, albo raczej ex-drużynę, gdyż ci zawodnicy nie grają już ze sobą. A jeśli wy chcecie sprzedać swoje skiny szybko, łatwo, przyjemnie oraz przede wszystkim bezpiecznie, koniecznie sprawdźcie link w opisie i wejdźcie na stronę sellyourskins.com. Sprzedawanie swoich skinów jest tak naprawdę natychmiastowe. Średni czas transakcji to tylko i wyłącznie 5 minut, a Sell Your Skins to legalna polska firma i mają bardzo szybkie przelewy prosto na wasze konta bankowe, Revoluta oraz wiele więcej. W dodatku, im więcej sprzedacie, tym lepsze deale dostaniecie. Brzmi kusząco, prawda? Jeśli użyjecie linku w opisie wpisując kod Klepsydra, dostaniecie darmowe 5%. Jak dobrze wiecie, obecnie ceny skinów są wysokie, więc nie czekaj. Użyj linku w opisie, zgarnij bonus oraz sprzedaj skiny. Historia ta sięga 2021 roku, kiedy Akuma w składzie Psycho, Sergis, Demku, którego m.in. możecie kojarzyć z tego, że gra obecnie w Monte razem z Polakiem, Krasnalem, Sensei oraz Jakey, grała przeciwko m.in. Navi na turnieju Epic League. No i wtedy Navi, ścisła czołówka światowa, nie spadali poniżej top 2. Akuma, miejsce 138 na świecie w rankingu HLTV. Wydawać by się mogło, że przewidzenie wyniku takiego spotkania będzie absolutnie najprostszą rzeczą na świecie. Jednak, czy aby na pewno? Dla kontekstu, turniej, w którym zawodnicy brali udział, czyli CIS Epic League 2021, był szczególnie ważny dla Akumy, ponieważ za dobre miejsce na turnieju mogłeś dostać bardzo dużo punktów RMR. 1600 punktów za pierwsze, 1500 punktów za drugie oraz 1400 punktów za miejsce trzecie. Punkty RMR są potrzebne do tego, aby zakwalifikować się do majorów organizowanych przez Valve, czyli najbardziej prestiżowych turniejów, jakie potencjalnie możesz mieć. To oznaczało, że zawodnicy Akumy zrobią rzeczywiście wszystko, żeby wygrać. Dosłownie wszystko, żeby wygrać. Akuma wygrała spotkanie na Navi 2-0, jednocześnie wygrywając na ikonicznej mapie Navi 16-2. Efekt spotkania był bardzo prosty. Trzecie miejsce na turnieju, 1400 punktów RMR oraz skok w rankingu HLTV z miejsca 138 prosto do top 20 świata. Trochę podejrzanie, co? W dodatku zawodnicy Akumy nie szczypali się za język. Od razu po spotkaniu Sergis powiedział HLTV, że z jakiegoś powodu to Navi nie było w ogóle skupione i przegrywali oni wszystkie bliskie sytuacje, jakie w meczu wystąpiły.
Jednak czy aby na pewno to, co mówi Sergis, było prawdą? Czy tak właśnie było? Spójrzmy na to spotkanie troszeczkę bliżej, ponieważ zaraz po spotkaniu pojawiły się informacje, że na tym turnieju nie było anti-cheata, nikt nie nadzorował, jak to spotkanie w ogóle przebiegnie. W dodatku TeamSpeak też nie był nagrywany u żadnej z drużyn, mimo że normalnie jest to standardowa procedura. Żeby tego było mało, mecze nie były opóźnione względem streama, co pozwalało z łatwością na stream snajpowanie swoich przeciwników. I żeby tego jeszcze było mało, hasło do serwera było takie jak na GoTV, to tylko pokazuje, jak fatalnie ten event był przygotowany i że dosłownie ktokolwiek chciał, mógł wejść na serwer. Podejrzenia zaczęły narastać, kiedy po spotkaniu Blade, czyli trener Navi, wypowiedział się w tych słowach o swoich przeciwnikach.
Personally, I think that they were cheating like 400%.
Okay.
Yeah. Especially Sergis, you know, this guy.
Krótko po meczu zaczęły również pojawiać się wideo krążące po sieci pokazujące podejrzane akcje z tego meczu i nie tylko z tego meczu, z całego turnieju również. To jeszcze nie jest koniec. Aż 14 z 16 drużyn biorących udział w tym turnieju zwróciło się do Valve bezpośrednio z prośbą o zbadanie sprawy Akumy, gdyż według nich grali oni nieczysto. Drogi zespole CS:GO, chcemy podzielić się naszym feedbackiem z turnieju CIS RMR. Naszą wspólną bolączką jest podejrzenie nieczystego gameplayu ze strony zawodników Akumy. Podejrzewamy, że zawodnicy Akumy dostawali w trakcie meczu informacje od osób trzecich na urządzenia zewnętrzne, zyskując dzięki temu przewagę, która była nie fair i pozwalała im widzieć pozycję przeciwnych zawodników na mapie przez cały ten czas. Chciałbym teraz wspólnie z wami przeanalizować 5 klipów, które według mnie pokazują, że na tym specyficznym turnieju zawodnicy Akumy oszukiwali. W grze przeciwko OneWin wspomniany przeze mnie wcześniej zawodnik Sergis zostaje w sytuacji 1 na 3. Szybko udaje mu się pozbyć swojego rywala, ale to, co robi dalej, jest bardzo podejrzane. Zauważcie, jak patrzy najprawdopodobniej na swój radar, jednocześnie przechodząc dalej i pikując pozycję. W dodatku robi to dwukrotnie, kiedy nie może nikogo widzieć, jednocześnie wychylając na pozycję, w której przeciwnik jak najbardziej może się znajdować. Mimo to jest pewny, wychyla, jakby nikogo tam nie było. Według mnie wytłumaczenia tego klipu są dwa. Albo Sergis rzeczywiście patrzył na radar z bliżej nieznanych powodów, albo miał ustawiony drugi monitor koło tego monitora, na którym gra, pozwalając mu zauważyć, co się dzieje na głównym streamie, skoro wiemy, że nie było stream delaya. Nie zmienia to faktu, że według mnie o wiele bardziej prawdopodobny scenariusz jest ten z radarhackiem. Dlaczego? Pozwolę sobie przytoczyć m.in. rozmowę, którą miałem z jednym z właścicieli polskich organizacji CS:GO, który sam powiedział, że zawodnicy CS:GO tieru drugiego albo niżej często grają, jakby rzeczywiście używali radarhacka. Tutaj zdecydowanie tak to wygląda. Klip numer 2 pokazuje nam sytuację na Duście 2 z meczu przeciwko Navi. Psycho jest ustawiony bardzo blisko na szorcie przeciwko dwóm graczom Natus Vincere. Coś, co warto zauważyć od początku, Psycho zdecydowanie słyszał i widział przez moment graczy Navi. Pytanie, na które należy sobie odpowiedzieć, to czemu jego celownik poszedł do góry, kiedy nie widział on już Perfecto w smoku.
W końcu skoku nie możesz usłyszeć w momencie skakania, tylko w momencie lądowania. Zwłaszcza przy takiej nawałnicy strzałów nie było w ogóle opcji, żeby ktokolwiek mógł coś usłyszeć, mimo to zachowanie Psycho w tej sytuacji było bardzo podejrzane. Jest jednak pewna linia obrony takiego zachowania. Istnieje bug w grze, o którym najprawdopodobniej wiecie, jeżeli gracie w CS-a, że czasami specyficznie rzucony smoke pozwoli tobie dostrzec przeciwników, nawet jeżeli oni są w tym granacie dymnym. Jeśli chcemy szukać usprawiedliwienia chłopaków z Akumy, to zdecydowanie jest to jeden sposób na zrobienie tego. Trzeci klip jest w mojej ocenie najbardziej podejrzany, jest on z meczu przeciwko Gambit na mapie The Mirage. Wynik 21-20. Jeśli Akuma wygra tą rundę, to będzie prowadzić 1-0 w serii i będzie jedną mapę od wielkiego finału. W sytuacji 2 na 4 Sensei patrzy się na dżunglę szybko po spojrzeniu na radar, poprawia swój celownik i zabija Shiro. Następnie rotując na spawn CT patrzy na swój radar kilkukrotnie, zanim ten przeciwnik jest blisko. Kiedy Hobbit podbiega już blisko, Sensei skupia się na ekranie i zabija go. Następnie w sytuacji 1 na 1 patrzy na swój radar aż trzykrotnie, jednocześnie przegrywając tą sytuację. Pytanie, które musimy sobie zadać, to czemu Sensei patrzył się na radar w wielu sytuacjach, w których nie mógł widzieć swoich przeciwników. To zdecydowanie wygląda jak radar hack, bo jeżeli nie, to nie widzę innego logicznego wytłumaczenia. Jednym z ostatnich klipów, który będziemy sobie omawiać, jest ta rotacja. Sama rotacja w sobie nie jest niczym dziwnym, lecz trzeba przyznać, że trochę podejrzanym jest fakt, że z drużyna 138 miejsca na świecie nagle na tym turnieju zaczęła robić perfekcyjne rotacje z perfekcyjnymi strzałami. Oczywiście cały ten klip można obalić, mówiąc jednocześnie, że był to tak zwany gamble stack, stosowany kiedy jako drużyna broniąca jesteś 3 na 4 i wiesz, że twoje szanse są dosyć niskie. Więc robisz po prostu trzyosobową rotację na jedną część mapy, jeśli przeciwnicy tam przyjdą, to masz szansę, bo masz trzyosobową defensywę, jeśli natomiast pójdą na przeciwny bombsite, to zachowujesz broń. Tylko że tutaj to też samo w sobie jest dziwne, ponieważ gra jest na Mirażu. Oglądam bardzo dużo profesjonalnych gier CS:GO i bardzo rzadko widzę gamble stacki na bombsite A na Mirażu. W większości przypadków takie coś robisz właśnie na bombsite B, ponieważ bombsite jest mniejszy, więc twoja szansa jest większa, jeżeli chodzi o defensywę, ponieważ możesz ustawić się w ogniu krzyżowym. Tutaj zawodnicy Akumy zupełnie tego nie robią, po prostu biegną na A i zabijają swoich przeciwników. Klip numer 5 jest dla mnie absolutnie obłędny. Pokazuje on Sergisa w sytuacji 1 na 5 zachowującego broń na mapie Dust 2. Jest to bardzo ważna runda, gdyż jeśli Sergis zachowa tego AK-47, będzie mógł dać broń koledze w następnej rundzie, co pozwoli im wszystkim kupić bronię i mieć wystarczające fundusze na rundę Force Buy. Sergis będąc w sytuacji 1 na 5 chowa się i ciągle, powtarzam, ciągle patrzy na radar. Mam na myśli serio, ten gość kompletnie tylko patrzy na radar, kompletnie nie patrząc na swój ekran, mimo że oczywistym jest, że jeżeli nie masz radar hacka, to nie możesz tam nic znaleźć. Myślę, że komentarze pod tym filmem mówią poniekąd same za siebie.
W dodatku, po meczach Akumy firma Parimatch, będąca jednocześnie sponsorem Virtus Pro, czyli jednej z drużyn, która grała przeciwko Akumie, rozpoczęła oddawanie pieniędzy i unieważnianie zakładów za mecze Akumy. Parimatch jest bookmacherem. Mimo że normalnie praktycznie nigdy takie coś się nie dzieje, bo niby czemu mieliby oddawać pieniądze, skoro gra była rozegrana na czysto? Nie ma ku temu żadnego powodu. 10 dni po turnieju rozpoczęło się śledztwo komisji dotyczącej uczciwości w e-sporcie. Śledztwo to było bardzo trudne do przeprowadzenia, gdyż Epic League, czyli organizator turnieju, nie jest częścią ESIC, więc komisja była bardzo mocno ograniczona. Mimo tych ograniczeń przedstawili oni dowody Valve, które zawierały m.in. oskarżenia o ustawianie meczów. Zapytacie, skąd te oskarżenia? Okazuje się, że kiedy Akuma grała jeszcze pod nazwą Projekt X, ich CEO był niejaki Aleksander Szyszko. Aleksander Szyszko lubił obstawiać mecze swojej drużyny. Mimo że Projekt X stało się Akumą, to Aleksander dalej obstawiał na ich mecze, łącznie z tymi meczami rozgrywanymi na turnieju Epic League. W dodatku, nie muszę wam chyba mówić, że jeśli 138 drużyna na świecie grała przeciwko drugiej najlepszej drużynie na świecie, to kursy mocno faworyzowały duży zarobek, jeśli stawiałeś na Akumę. W dodatku to nie koniec. Aleksander Szyszko również wygrał pieniądze w meczu wygranym przez Akumę na Virtus Pro, mimo że VP wtedy również było jedną z topowych drużyn na świecie. Jeśli Aleksander miał informację, że zawodnicy Akumy będą korzystać ze wspomagaczy, mógł podjąć tą decyzję, jednocześnie próbując znacząco wzbogacić się. Patrząc na zgromadzone dowody, mogę z pewnością stwierdzić, że Akuma oszukiwała na tym turnieju. A jaki był upadek Akumy? Dla niektórych bardzo satysfakcjonujący, ale na pewno też szybki. Bo już na następnym turnieju organizator tego turnieju, czyli RMR, jasno zakomunikował, że TeamSpeak będzie nagrywany, będzie również delay ze streama oraz anti-cheat będzie działał cały czas. Jaki był tego efekt? Ponowna gra na Navi, ale tym razem porażka na Nuke'u 16-5, zupełnie jakby grała inna drużyna. A wy jak uważacie? Gracze Akumy grali czysto i mieli farta, czy może jednak oszukiwali? Dajcie znać w komentarzu. Jeszcze na sam koniec, jak widzicie na ekranie, ponad 93% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mnie. Dlatego śmiało, zostaw suba, zostaw łapkę w górę, a gwarantuję Ci, że dostarczę Ci film najlepszej możliwej jakości. Słyszymy i widzimy się już za niedługo. Cześć!